Mateusz, tradycyjnie powiedz mi, dlaczego zdecydowałeś się podpisać kontrakt z GKS-em Katowice i z jakimi nadziejami przychodzisz do naszego klubu?
No ja myślę przede wszystkim, że gra dla GKS-u Katowice to jest bardzo duże wyzwanie. To myślę, że kierowało mną przede wszystkim, że jako człowiek lubię wyzwania i myślę, że to jest taki bardzo pozytywny bodziec do pracy. To pierwsza sprawa. No a druga sprawa na pewno osoba trenera Piotra Mandrysza, z którym współpracowałem i na pewno wiem, że to jest szkoleniowiec, który naprawdę wykonuje bardzo dobrą robotę. I dlatego myślę, że jako zawodnik, żeby się rozwijać, to jest odpowiednie miejsce.
Po 6 latach opuszczasz GKS Tychy. Właściwie dlaczego? Potrzebowałeś jakiejś zmiany, jakiejś świeżości?
No myślę, że tak. 6 sezonów w GKS-ie Tychy to jest długi okres gry. Na pewno każdy zawodnik w którymś momencie odczuwa taką potrzebę, że ten nowy właśnie bodziec do pracy, ta nowa motywacja taka jest bardzo potrzebna i myślę, że tak, to był jeden z głównych właśnie powodów.
Tak jak już wcześniej wspomniałeś, z Piotrem, z trenerem Piotrem Mandryszem miałeś okazję współpracować. Jak wspominasz tą współpracę? Coś ci się rzuciło w oczy, coś zapamiętałeś?
No generalnie bardzo pozytywnie. Wywalczyliśmy awans, jak przechodziłem w zimę i już w czerwcu świętowaliśmy awans, to na pewno pozytywne wydarzenie i kolejny sezon, w którym właśnie trener bardzo mocno na mnie postawił. Szóste miejsce z GKS-em Tychy, no to też było wydarzenie w tamtym momencie w Tychach. I dlatego bardzo pozytywnie i liczę właśnie, że w tym sezonie również same pozytywne wydarzenia nas czekają.
Mateusz, powiedz mi, bo grywałeś na różnych pozycjach, ale twoja nominalna pozycja to na pewno obrona. Gdzie ty się najlepiej czujesz? Bo jak patrzyłem na twoje statystyki, to grałeś chyba 2 mecze. Jako środkowy napastnik nawet udało ci się zdobyć bramkę.
No na pewno tak. Uniwersalność jest gdzieś tam mile widziana, tak? Natomiast ja docelowo jestem lewym obrońcą i na tej pozycji właśnie trener Mandrysz mnie widzi i właśnie na tym chciałbym się głównie skupić, dlatego ta lewa obrona to moja pozycja.
Dzięki i powodzenia.
Dziękuję.
www.asapolska.pl.